Piotrek, padłeś ofiarą oszustwa. Powiedz, jak to się stało.
Padłem ofiarą oszustwa, kupiłem sobie samochód od osoby prywatnej. Yy, mianowicie yy, zakupu dokonałem w Gdyni. Yy, niestety okazało się, że auto jest uszkodzone, yy, czego oczywiście z zewnątrz nie było widać, bo okazało się to dopiero na przeglądzie w salonie Peugeota dwa dni później, bo specjalnie umówiłem się na przegląd yy, do salonu Peugeota do Gdańska i tam się dowiedziałem, że auto pod spodem jest całe połamane. I oprócz tego mam lakierowane drzwi, e, czyli praktycznie auto ma jedenaście ukrytych wad i jest stwierdzone, e, że jest autem, że tak powiem, niedopuszczonym do ruchu, czy też wykluczonym z ruchu.
No ale kupując nic takiego nie wiedziałeś, nie zwróciłeś uwagi, nie wziąłeś ze sobą kogoś, kto by się znał i ci pomógł w tym zakupie?
E, ogólnie prosiłem kilka osób, ale teraz tak, ten nie mógł jechać, bo ma jakieś zajęcie, każdy ma e, swój prywatny czas. Ja też mówiłem, że e, zapłacę za to, żeby ktoś ze mną pojechał. E, koniec końców wyszło tak, że pojechaliśmy praktycznie sami z mamą.
No i to jest bulwersujące, że ktoś wykorzystał naiwność czy niewiedzę osoby niepełnosprawnej, bo chyba to nie, nie, nie często spotykasz się z taką sytuacją, żeby ktoś cię oszukiwał.
Tak, auto znalazłem na portalu aukcyjnym, czy też motoryzacyjnym Otomoto. I w opisie było jasno napisane, zresztą wysyłałem to i wujkowi, i kilku innym osobom to ogłoszenie i każdy mówił, że tam jest silnik fajny, że fajnie wygląda i tak dalej. No to co, pojechałem zobaczyć, nie? W opisie tej, tego ogłoszenia było napisane, że auto nie wymaga wkładu finansowego. Czyli nie trzeba teoretycznie i praktycznie niby nic z nim robić. Co się okazało później, że jest to po prostu ściema.
No a dodajmy, że ty jako osoba niepełnosprawna doskonale sobie radzisz jako kierowca i ten samochód jest ci niezbędny do normalnego jako, jako tako funkcjonowania.
Tak, samochód jest mi niezbędny do normalnego takiego e, funkcjonowania na co dzień, aczkolwiek e, główny cel zakupu tego samochodu e, był taki, że raz, że się moje obecne auto, czyli Touran, posypał. E, nie chciałem wkładać w niego więcej pieniędzy, w sensie w te naprawy, bo na turbinę wydałem cztery tysiące złotych, jak mnie holowali ze Szczecinka ostatnio.
E, więc y, stąd też wziął się pomysł o nowym samochodzie, tak? No niestety stało się tak, jak się stało i tak jak mówię, auto ma jedenaście ukrytych wad, będziemy szli z tym do sądu. Pan y, właściciel, czy też sprzedawca dostał list od y, mojego prawnika, nie odebrał tego listu, list do mnie wrócił, także będziemy działać dalej. Nie wiadomo, czy y, te pieniądze uda się odzyskać, nie wiadomo, jaki będzie tego skutek, ale y, ostrzegam wszystkim, ostrzegam wszystkich, sprawdźcie y, różne takie aspekty typu ogłoszenia, wiarygodność tego, co mówi sprzedawca, tak, nie wiem, po winie, po numerze rejestracyjnym. Mi się, nie, mi się na początku nie wydawało to e, dziwne, bo e, gość, prosiłem gościa o W I N samochodu, bo chciałem sobie sprawdzić historię e, tego samochodu. No niestety gość mi W I N-u nie wysłał. Ja mówię, dobra, to skoro tak mi nie wysłałeś tego, to sprawdzę go po, po numerach rejestracyjnych. I wpisałem numery rejestracyjne, no i tam wyszło, że e, auto było gdzieś tam uderzone, coś z przodu, e, z boku i tak dalej, ale chodzi o to, że tego jakby z zewnątrz nie było widać. To było wszystko pod spodem, są połamane nadkola. Jest tyle rzeczy w tym samochodzie, jest usterka skrzyni biegów, usterka silnika ogólnie mówiąc.
A sprzedawca jeszcze się zarzekał, że on nie, nie byłby w stanie oszukać osoby niepełnosprawnej.
Tak, sprzedawca jeszcze się zarzekał, że nie byłby w stanie oszukać e, osoby niepełnosprawnej. Mówił, że przecież ja w życiu bym nie sprzedał samochodu uszkodzonego osobie niepełnosprawnej, cytując jego wypowiedź. No a rzeczywistość była inna. Także ostrzegam wszystkich przed takimi ludźmi, e, przed e, takimi oszustami, kolokwialnie mówiąc. I no i mam nadzieję, że ta sprawa się szybko wyjaśni, tak? Na chwilę obecną, no, Tourana będę próbował naprawić, w sensie ten mój stary samochód, tak? Którym się poruszam do, yy, na chwilę obecną. Także zobaczymy, <laughs> ile to wyjdzie. Koszty mogą być spore, bo są już przesłanki tego, że to jest uszczelka pod głowicą, więc, e, więc no. Więc jak, jak sprawa się wyjaśni, bądź będą jakieś postępy, to oczywiście będą aktualizacje.